Serwis w dniu na żywo T V N dwadzieścia cztery. Rozpoczynamy od informacji o tym, że szef agencji wywiadu Piotr Krawczyk podał się do dymisji. Jak czytamy, ze względów osobistych trwają przewidziane w tej sytuacji procedury. Tak informuje Stanisław Żaryn, rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych. Wcześniej informowaliśmy w T V N dwadzieścia cztery, że taka dymisja jest spodziewana i to jeszcze w tym tygodniu. Te informacje się potwierdzają. To dymisja ze względów osobistych, ale co za nią stoi, jakie są jej okoliczności i z jakimi sprawami się wiążą, to wie Sebastian Napieraj, z którym łączymy się teraz. Sebastianie, ty zajmowałeś się tym tematem już od dłuższej
Polskich służb, policji, prokuratury, służb wywiadowczych. Wiemy, że kwestia respiratorów ciągle jest palącą. Te pieniądze, pięćdziesiąt milionów złotych, te pieniądze nie zostały odzyskane. Teraz jest to, o czym, o czym cały czas informujemy, ta najnowsza kwestia związana z tą sprawą, czyli dymisja, podanie się do dymisji przez szefa Agencji Wywiadu Piotra
informacji. Od dwudziestu siedmiu do nawet trzydziestu czterech stopni Celsjusza w cieniu, więc w słońcu będzie znacznie więcej i znacznie cieplej, ponad trzydzieści stopni, nawet w Trójmieście nad samym morzem. Obowiązują ostrzeżenia I M G W drugiego stopnia, o tym przypominamy. Można by powiedzieć nareszcie dla tych, którzy wybrali się w końcu na urlop. Na taką pogodę czekali turyści, zwłaszcza nad Bałtykiem. Trzeba jednak pamiętać o zasadach, które pozwolą po prostu bezpiecznie cieszyć się takim słońcem i taką wysoką temperaturą. A te zasady przypomni Adam Krajewski. Adamie. Mogą być dla naszego zdrowia bardzo niebezpieczne, tak jak i są negatywne dla na przykład rolnictwa i także z finansowego punktu widzenia. O tym mówiła we Wstajesz i Wiesz fizyk atmosfery doktor Joanna Remiszewska-Michalak. To posłowie Dariusz Joński i Michał Szczerba z komentarzem do informacji przekazanej przez rzecznika ministra koordynatora służb specjalnych o dymisji szefa Agencji Wywiadu Piotra Krawczyka. W oficjalnej informacji dowiadujemy się, że jest to dymisja z powodów, z przyczyn osobistych, jednak nikt nie odrywa tej sprawy od kontekstu. Ostatniej informacji o śmierci handlarza bronią i respiratorami, do której właśnie nawiązują posłowie Dariusz Joński i Michał Szczerba. I do tematu my będziemy także oczywiście wracać, ale wcześniej wracamy do tematu upału i wakacji, no bo upał jest, ale nie ma za bardzo gdzie uciec, czy też właściwie należałoby powiedzieć, czasem nie za bardzo jest za co uciec z miasta w taki upał. Pytamy o perspektywę cenową wakacyjnej ucieczki z upalnego miasta. Wakacje last minute. Zawsze to nam chodziło po głowie, jeżeli nie zaplanowaliśmy tego wcześniej, no ale w tym roku okazuje się, że te są droższe od wakacji first minute. Wyjazdy w sierpniu jeszcze droższe niż te lipcowe. Jest najnowsze opracowanie. Może we wrześniu będzie trochę taniej, no ale to już po wakacjach. Głos oddaję teraz już Bartłomiejowi Ślakowi, który bardzo ci dziękuję.
Na wszystko wpływa w tym roku inflacja, na koszty wyjazdów, ale też oczywiście na koszty utrzymania, na przykład szpitali. Do nich wracamy teraz. Te powiatowe są w bardzo trudnej sytuacji. Dziś mówimy o tych z Wielkopolski, bo mamy kolejne przykłady. W szpitalu w Szamotułach opłaty za prąd wzrosły trzykrotnie, z dwustu tysięcy złotych do sześciuset tysięcy złotych. Wzrosły też oczywiście koszty innych zakupów, środków medycznych, leków, bandaży i tak dalej. Inflacja dotyczy wszystkich i wszystkich artykułów potrzebnych w szpitalach. W Szamotułach jest Nadia